29. Bialskie Zaduszki Jazzowe organizowane przez Bialsko-Podlaskie Stowarzyszenie Jazzowe. Wystąpi jeden z najlepszych skrzypków polskich jazzowych młodego pokolenia, Bartek Dworak, wraz ze swoim kwartetem. Bartek Dworak jest zwycięzcą Międzynarodowego Konkursu Jazzowego imienia Zbigniewa Seiferta, jaki się odbył w Europejskim Centrum Muzyki w dworze Krzysztofa Pendereckiego. Muzycy zagrają w większości własne kompozycje, które są inspirowane po części muzyką ludową, polską muzyką ludową.
Znaczy, czy inspirujemy się muzyką polską? Też na pewno, w dużym stopniu oczywiście, bo po prostu robimy to, co uważamy za słuszne i mam nadzieję, że to jest muzyka polska. A z postaci światowych Zbigniew Seifert na pewno jest bardzo inspirujący dla mnie, zresztą bardzo dużo go słuchałem w pewnym czasie. I ta jego muzyka jest taka bardzo intymna, dużo energii jego takiej swoistej nosi w sobie. Na pewno też Jean-Luc Ponty, na pewno Didier Lockwood, na pewno Maciej Strzelczyk, na pewno Michał Urbaniak. To się gdzieś tam wszystko kotłowało i były takie po prostu okresy, w których słuchałem różnych, różnych skrzypków. A teraz słucham głównie nie skrzypków. Zdobyłem nagrodę Grand Prix w pierwszej edycji właśnie konkursu imienia Zbigniewa Seiferta. No także bardzo się z tego cieszę. Bardzo to było ciekawe wydarzenie i takie dla mnie bardzo ważne. Niedawno wydaliśmy pierwszy debiutancki studyjny album, bo mamy już za sobą płytę live'ową wydaną przez Radio Katowice, także to jest pierwszy studyjny nasz album, na którym są oczywiście w całości nasze kompozycje. Są to tematy moje i Piotra w naszych wspólnych aranżacjach, aranżacjach też Kuby, Szymona. Także materiał w pełni nasz, nad którym pracowaliśmy wspólnie.